Jestem teraz w parku Retiro. Park Retiro to jest jedna z takich głównych atrakcji w centrum Madrytu i są tutaj dzisiaj po prostu tłumy. Teraz jest taki święty tydzień, Semana Santa to się nazywa. Zaczął się w czwartek i trwa do niedzieli, do dzisiaj. W związku z tym, że nie można opuścić regionu, nie można wyjechać z regionu, z Madrytu, a zazwyczaj większość mieszkańców Madrytu to robi, wyjeżdża gdzieś po prostu nad morze albo w inne rejony, no to wszyscy zostali tutaj i jeszcze dodatkowo dużo obcokrajowców tutaj przyjeżdża, więc w związku z tym są po prostu tłumy.
Solo le pido que no me hablen miles de voces a la vez. Demasiado joven para estar tan triste, que me barra el viento y que no me encuentren jamás. Demasiado jóvenes para estar tan tristes. Tú, demasiado joven para estar tan triste, que me barra el viento y que no me encuentren jamás, jamás. Demasiado jóvenes para estar tan tristes.
Tutaj dosłownie w każdym zakątku, gdziekolwiek nie zerknę, to można spotkać ludzi, którzy wychodzą sobie tak posiedzieć na, na kocu, taki typowy piknik, ale to w każdym miejscu, zobaczcie za mną. Gdzie, gdzie nie spojrzeć. Fajnie. No i w związku z tym, że teraz w Madrycie są takie tłumy, to my ze znajomymi postanowiliśmy w czwartek, czyli na początku tego świętego tygodnia, wyskoczyć na taką jednodniową wycieczkę pod Madryt. Tak, żeby trochę łyknąć przyrody.
Working, they are not taking your job. I really like the place. Just wish we had more time.
Yeah, yeah, it's very nice walk. Maybe it's a bit too hot, but it's a nice walk.
It's a really nice walk. Yeah, it's like a win for a winter walk would be amazing.
Yeah.
No ale to była taka jednodniowa wycieczka. Dzisiaj postaram się Wam pokazać więcej atrakcji Madrytu oprócz parku Retiro. Może na początek trochę ulic Madrytu i Madryt z góry.
I wanna start up something new. I wanna see things I have never seen before. I'm tired of these city streets. I would go anywhere as long as I'm with you.
To jest jeden z ulubionych moich rooftop barów, a w zasadzie jedyny, jaki znam, więc w sumie musi być ulubiony w Madrycie. Główną atrakcją tego miejsca jest właśnie to, że można przejść nad kawałkiem miasta. No to jest mój gość z Polski. Gość z Polski. Jak ci się podoba? Takie dwa na dziesięć?
piętnaście na dziesięć.
Aha, to idealnie. To jest świątynia Debod, podarowana Hiszpanom przez Egipt. To jest świątynia z drugiego wieku przed naszą erą. I są tutaj bardzo ładne zachody słońca. No i oczywiście pikniki. Dzisiaj wszędzie są pikniki, więc to norma. No i gdy zachodzi słońce, to wszyscy klaszczą wtedy i się cieszą. Ciekawa sprawa, wracałem właśnie teraz z treningu i, i zobaczyłem dziewczynę z kartką z napisem wysłucham cię za darmo. Can you tell me something more about your initiative?
<laughs> Well, I'm just here, sitting here and waiting for any soul that wants to share anything.
With an open heart.
And this is your private, this is your idea, or you are from, or
No, I was inspired by another another human being who lives abroad and started this movement, and I thought it's very beautiful and necessary.
yeah, it's exactly.
More people who can do it, the better. It's not it's not doesn't belong to me.
Yeah, maybe, maybe we would have like less psychotherapists. <laughs>
Well, I'm just a human being like you, like anybody else.
Yeah, yeah, yeah,
I don't pretend to be a psychologist or anything more superior than anybody else.
yeah.
Just a human being.
Yeah, that's, that's amazing in that in times when people just want to talk, uh, to, to find someone who would like to listen.
Yeah, that's right. They have a space, just a space. Yeah.
Yeah. A właśnie Kasia, którą widzieliście na filmie, przywiozła mi dary z Polski. Dzięki wielkie za to, Kasia. Oczywiście skończyło się tylko w jeden wiadomy sposób, w jaki zawsze to się kończy.
It's very good. It's my new favorite chocolate.
This draże is something that we used to eat in school. Katarzyna took it to remind me of, you know, Poland.
Yeah, but it's very good. This is my new favorite right now.
And which one is better? The...
This is better, but this is this is very good. I don't know which is better. I should live in Poland, but I will be very fat.
Tak jak mówiłem w paru poprzednich filmach, e, wszystko jest otwarte, kluby, bary, dyskoteki, tylko że jest otwarte do godziny dwudziestej trzeciej, więc imprezy zaczynają się tak mniej więcej o godzinie siedemnastej, a to oznacza, że teraz zaczynamy przygotowania do imprezy o godzinie czternastej. Takie życie. Muszę wam powiedzieć, że ciężko ogarnąć te kroki, bo niby wydaje się, że to jest raz, dwa. Dla nas to jest raz, dwa, ale tak naprawdę dla nich to jest raz, dwa, trzy. Więc ciężko, zupełnie, naprawdę bardzo ciężko jest to złapać.
You got it.
Nie chciałem tylko powiedzieć, że to jest śmieszne, że wychodzisz z imprezy w środku... W środku, no, wydaje ci się, że to jest w środku nocy, a cały czas jest dzień.
Oh my God. Chema, this is the life in Madrid, okay?
Espera que hago vídeo.
Sí, pero no importa, muerde un poquito, un poquito, no muerde esta huevonada.
¿Qué es eso? Nada, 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 nada.
Espérate que esté delgado. Aquí estoy. Ahora te acepto y te sigo, ¿vale?
Dale. Vamos a ir a beber, aunque sea un parque. ¿Quién se apunta? Todos.
Yo.
Somos. Pues vamos.
Somos. Vamos.
Vamos, otra multa no pasa nada.
To the park. Let's go to the park.
Wiecie, to też nie jest tak, że moje życie w Hiszpanii to cały czas tylko imprezy, zabawa i jakieś wyjazdy. Tak naprawdę najwięcej czasu poświęcam na pracę nad kanałem Ciekawe Historie i to jest tak naprawdę dla mnie najważniejsza rzecz, tylko tego nie pokazuję tutaj na tym kanale, dlatego że gdybym coś pokazywał, no to zdradzałbym, co się wydarzy w następnym odcinku Ciekawych Historii, dlatego tego nie pokazuję, ale teraz właśnie pracuję nad trzecim, ostatnim odcinkiem Czarnobyla i właśnie będę leciał do Polski w tym tygodniu po to, żeby nagrać dwie osoby do tego odcinka i mam nadzieję, że on pojawi się na kanale w najbliższą niedzielę. I może też coś nagram z Polski, zobaczę, co się w Polsce dzieje. Nie byłem w Polsce od grudnia.